Cześć, cześć, dzień dobry, jestem Agata, witam Was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. W ogóle, jak to jest możliwe, że ja teraz wpisałam, że dziewiętnasty? Poczekajcie chwilę. Jakim cudem dziewiętnasty i teraz niby dwudziesty, jak jest dwudziesty drugi dzień wiosny? Czy ja nie potrafię liczyć? Słuchajcie, moje odcinki jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, siedemnaście, osiemnaście i teraz dziewiętnasty? Czy ja czegoś nie wrzuciłam? Oczywiście, że czegoś nie wrzuciłam. Dobra. <laughs> To ja jeszcze mam w zapasie. Jeszcze mam w zapasie. Mam w zapasie filmiki. Dobra, wszystko się zgadza. Dobra. <laughs> Czyli mamy dwudziesty drugi dzień. dwudziesty drugi odcinek. Pogłaszczę koteczka. Możemy iść odebrać pikaksa. I możemy sobie... Ja bym chciała... O, dobra. I ile tego trzeba niby? Jeden. Dobra. Jeden potrzeba do Community Center. Więc sobie tutaj włożymy. Zgubiłam się znowu. Ej, słuchajcie, to moje A D H D to mogłoby się uspokoić. List. Dostaliśmy pieniążki od taty. Super, bo się przydadzą właśnie na pikaksa. E, nie na pikaksa. Kurczę, no. Nie, nie mogę się skupić. Nie umiem mówić absolutnie. Ja nie wiem w ogóle, co ja robię streamując gry, skoro ja nie potrafię się wysłowić. Jakby co, to moje przeziębienie trwa dalej, bo nagrywam jeden odcinek po drugim. <laughs> Ciągiem. Dlatego przepraszam za jakieś takie pociąganie nosem i tego typu rzeczy. dwadzieścia pięć pieces of stone. Dobrze, przyniosę ci. Wszyscy siedzą w domach, więc można im pogrzebać sashimi w śmietnikach. A mamy jeszcze też trochę czasu, zanim się Clint otworzy. O, dziadu wstrętny, idź sobie. No, ja też nie chcę. Idź, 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 idź. Idź szybciej. Czekaj, ja cię tak trochę cię tutaj, o. Ty się powkurzasz. O, właśnie.
A, pusty śmietnik. To nie było warte tego zachodu, ale patrzcie, patrzcie, jak zasuwa! Jak zasuwa, aż się za nim kurzy. Mam nadzieję, że major nie wyjdzie teraz jeszcze z domu. Jak w ogóle mam jakiś bilet do majora. Przydałoby się go tutaj przynieść i odebrać nagrodę za bycie pomocnym obywatelem Pelican Town. Jeszcze dyszka, to jeszcze pogadamy sobie, w sensie dziesięć minut, jeszcze pogadamy z Penny. Tak, tak, wszyscy mają nas lubić. Nawet ten nieznośny, okropny Shane. Siemka. To dobra cena, tyle, tyle bym chciała właśnie sprzedawać moje ziemniaczki. Super, możemy iść do kopalni. I chciałabym, e, proszę bardzo. Super, dzięki, nara. Tak jest. W sumie mogę jeszcze, o. Hop, bo to są jakieś śmieci niepotrzebne mi w tym momencie. I idziemy do kopalni. Tu jeszcze w Joja Mart możemy sobie przejrzeć śmietnik. Może będzie to jakiś sukces. Powiedzmy. Powiedzmy, że to był sukces. Czy ja dam radę przejść tam górą? Nie, pewnie. O, robaczki! Pewnie nie będzie to zbyt optymalne. Uuu. O! Pierwszy raz to widzę! Ja nie wiem, czy to jest coś nowego, czy to już było wcześniej. Ale ja nigdy jeszcze nie znalazłam mchu, więc... Mam mech! A mech, a mi się zasmarkało teraz. Przepraszam. O, tutaj nie przejdę, prawda? Jakoś górą. Musiała tutaj wracać. No dobra, ale już tu poszłam i tak to już przejdę. Ale fajnie. Się zastanawiałam, kiedy ja ten mech spotkam w grze. Się napatrzyłam na to, bo wiecie, co ja chcę? Ja chcę to. Ej, przepraszam, muszę na chwilkę was spauzować. To znaczy...
To znaczy zmutować, <laughs> zmiutować, wyciszyć, bo musiałam się wysmarkać. <laughs> Nie wiem, wyczyścić nos, tak się powinno mówić, prawda? Ładnie, a nie smarkać. Siemaneczko, siemanko, co słychać? A, w ogóle to przecież ja mam teraz silos, więc będzie można zbierać trawkę. Dobrze, dobrze, nie interesuje mnie to wszystko. Masz. Jedz to. Się nie jedz tego, ale weź sobie w prezenciku. Bo teraz mi zależy na przyjaźni z tobą. Czy ja wzięłam to? Wzięłam. O, akurat idziemy do kopalni, no to idealnie, żeby pozbierać kamień. Ciekawe, jak daleko dojdziemy w tej kopalni dzisiaj. To zostawię. To też. Idziemy jak najniżej się da. O, jest od razu zejście, ale wiecie co? Czemu? <gasps> Bo tego się nie da na raz, dlatego ja sobie ulepszałam specjalnie kilof. No tak, dobra. A to zbieramy, bo potrzebujemy też kamienia. Któreś jest bez sensu zbierać? Bo właśnie nic z nich nie leci. Ja nie wiem nigdy, które. O, wszystkie. Losowo. Czasem leci kamień, czasem nie leci. Rozumiem, dobra. Oto peszek. Ale chyba jak się zbija te geody, geody, to też z nich lecą kamienie, prawda? O, ja poproszę to i to. Zobaczmy. Nie? Nie ma kamienia z tego? A z tego jest na pewno, no bo tak. A z tego o? Sio! Sio, poszedł! O, jak ja nie lubię tych, co tak odskakują, trzeba na nie czekać, żeby łaskawie do ciebie podleciały. Nie wiem, po co zbieram te latarnie, ale na pewno nie będę ich chciała robić, więc jak kiedyś mi się do czegoś przydadzą, to będzie akurat. Nie, toperze! Wstręciuchy! Idę tutaj, przynajmniej będę biła ciągle kogoś. A ten też odskakuje jak oszalały. Ojeju, ale będziemy je bić całe wieki. Teraz jeszcze trzeba zbijać te kamienie, żeby znaleźć przejście. Ale patrzcie, już połowa questa dla Jodi, dla Robin jest zrobiona.
I po co ty mi tutaj latasz nad głową? Zajmujesz mi czas. Ja mam co robić. Halo, przejście. Tu na pewno będzie dużo kamienia. Najgorzej, że energia spada jak szalona. O, jest przejście, idziemy. Ogólnie to celem jest zejść jak najniżej, już tam bez jakiegoś udziwniania, że o, surowce czy coś. Dlatego mam nadzieję, że pod tymi losowami, losowami, losowymi kamieniami, które zbijam, znajdzie się przypadkiem e, zejście. Albo te stworki mogłyby mi otworzyć zejście, ale oczywiście nie, będą mnie tylko atakować i wkurzać. Zejście, zejście. Dobra, pora zjeść. Myślę, że zjemy sobie jakoś tak porządniej. Nie ma co udawać, że nie jesteśmy głodni. Ja i moja postać. Ja w sumie nie jestem głodna. Zjadłam niedawno śniadanko. Jest zejście! Hurra! Fajnie by było, jakby tak jakoś łatwiej te zejścia się szukały, żebym... Dobra, niech muszę przejść, albo na przykład, że muszę zbić określoną ilość kamieni i wtedy się pojawi po prawej stronie na przykład. A tak muszę bić i bić i bić i bić. Wiecie, jest... Jestem tu już pół dnia, bo zaczęłam, weszłam do kopalni jeszcze przed dwunastą. Już jest zaraz szósta, a jestem dopiero na czwartym poziomie z kolei. Oj, strasznie to powolnio, powolno idzie to schodzenie. No bez przesady, ile ja dni będę musiała poświęcić na chodzenie po tej kopalni, żebym ja doszła do tego setnego, sto dwudziestego poziomu. Przecież kopalnia ma chyba sto dwadzieścia poziomów, prawda? Te, glutek, poczekaj, bo ja muszę się najeść.
I wszystkie snaki poszły. O, to jakiś wściekły glutek. I co mi zrobisz? Co mi zrobisz? Co mi zrobisz? O, skoczysz na mnie. I jedzie nietoperz. On się idzie, leci. Ach. Wiesz co, daj ty mi spokój. Dasz mi przejście? Jak ja cię zabiję? Dalej odleć. Marnuję czas, naprawdę. O, chociaż tyle. Idziemy dalej. Ja bym poprosiła tak te przejścia gęściej. A ty jeszcze żyjesz? Znowu jakiś wściekły. O, dał mi przejście, super. Dobra. To jakby tak jeszcze... Jeszcze trzy poziomy. Ty dasz mi zejście? Daj zejście. Ej, glutku. Czekaj, bo jak ty mnie spowolnisz, to ja cię nie mogę dogonić. O matko. Tyle się namachałam tą łapą. Oh. Słuchajcie, ja nieźle obrywam od nich. Ja nawet nie zauważyłam, kiedy mi życie tak mocno spadło. Będzie bardzo głupio, jak umrę. A tych nietoperzy tutaj od groma. Jakie to jest żmudne. Wiecie, co by się przydało? Lepsza broń. To jest prawie jak... Prawie jak... O, filcnak. A skąd ja mam jeszcze jednego? Prawie jak łowienie. To zabijanie tych potworków tutaj. Proszę zejście mi dać. Już teraz, natychmiast. Jest. I jeszcze jedno. Szybciutko. Dać mi zejście.
Bo ja bym chciała... Ja bym chciała jeszcze dwa poziomy. Byłoby super, proszę. Już jestem tak nisko. Szybko, szybko. Słuchajcie, dwa poziomy. Mam bardzo mało czasu. Jak się je tak w kozi róg zapędzi, to w miarę szybko spadają. No come on, no przecież to jest okropne. O, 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 o. Nie mam energii. Wolałabym nie zemdleć. Tak o. Niech mi się czas skończy, ale... No come on, no nie. Już jest dwunasta. Jeszcze nietoperze. Chociażby mi zejście dały. O, proszę, szybko, jeszcze jedno zejście, szybko, szybko. Zejście! Zejście! Do domu i tak już nie zdążę. Więc jak ja zemdleję tutaj bez kolejnego poziomu, to będzie wstyd. Dawać zejście. Chociaż węgiel. Boże, jaki żal, jeszcze mnie biją. Jak opętani i nie dadzą mi zejścia. Słuchajcie, no nie. No nie, no nie, no nie, jeden poziom. <laughs> Jest bardzo, bardzo niepocieszona. I co? Jeszcze straciłam pieniądze.
Dzisiaj nie pada. Dzisiaj nie pada, więc, więc ogólnie po prostu do zobaczenia. Pa, pa.